Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dziś dalsza część stabilizatorów, tym razem stabilizatory mechaniczne. Także zaczynamy. No i weźmy sobie na pierwszy ogień najzwyklejszy stabilizator, taki jak kupicie sobie John Deere'a, e, zwykle z prawej strony występuje, to jest zwykły stabilizator. Oczywiście tutaj mamy zamiennik, e, jest to stabilizator sprężynowy, w środku jest sprężyna, czyli mamy tutaj tylko i wyłącznie amortyzację. Ewentualnie tu mamy regulację delikatną. No i nic poza tym. Cały czas ramię dolne nam na tym pracuje, przez co wyrabia się również na mocowaniu. Cały czas nam tam gdzieś trzaska i tak dalej, gdy nie mamy żadnej maszyny podpiętej. I warto w tym momencie zastosować taki uchwyt, bo gdy mamy taki stabilizator, no to mamy tylko górną część plus tutaj boczną blachę. Jak widzicie, na jedną śrubkę jest wtedy montowane. Jeśli chcemy coś bardziej stabilnego, no to możemy zastosować automatyczny, tak jak w poprzednim filmie mówiliśmy, lub montujemy sobie taki uchwyt, plus mamy tutaj dwa stabilizatory, tak zwane mechaniczne, rurowe, różnie są nazywane. Mamy tutaj regulację z dwóch stron, od strony tutaj widełek. Z drugiej strony mamy regulację na zawleczkę. Mamy tutaj taką zawleczkę. Dwie opcje regulacji są, dwa otwory, możemy sobie wyregulować. Ponadto resztę możemy zrobić na tym gwincie. I tutaj ten stabilizator siedzi już nam na sztywno. Całe ramię nam nie pracuje. Niektórzy montują sobie z prawej i z lewej takie dwa stabilizatory, to też daje radę, ale gdy ciągnik więcej pracuje z cięższymi maszynami, raczej polecamy zastosować automatyczne dwie sztuki i wtedy mamy to bardzo stabilne i mocne. Co możemy sobie tutaj porównać? No to tutaj mamy hiszpański zamiennik. Na te nie było reklamacji. Tutaj mamy troszeczkę budżetową wersję, działa tak samo, mamy zawleczkę, mamy dwie pozycje. No i tutaj też również się wykręca. Na te niestety zdarzały się reklamacje. Czasami się wyginały, czasami pękały, jednak więcej sprzedajemy tych hiszpańskich i te bardziej również polecamy. Zawsze przy sprzedaży klient jest poinformowany, że proponujemy raczej ten hiszpański. Troszeczkę cena się różni, ale jakość jest widoczna gołym okiem. No i oczywiście jak montujemy już sobie taki stabilizator, warto też pamiętać właśnie o naszym sworzniu blokowanym śrubką, żeby nam się to nie okręcało, przez co nie będzie nam się zużywał stabilizator, uchwyt oraz sworzeń. Znacznie to przedłuża właśnie żywotność. O tym uchwycie również rozmawialiśmy w poprzednim odcinku, gdzie były stabilizatory automatyczne. Te stabilizatory praktycznie zamontujecie do każdego modelu. Najlepiej jeszcze sobie to sprawdzić na naszej stronie, porównać to sobie z katalogiem do swojej maszyny. Gdybyście czegoś nie byli pewni, no to Tu macie numer telefonu. E, możecie składać zamówienia internetowo, wykorzystać kod rabatowy. A myślę, że w tym odcinku wyczerpałem temat stabilizatorów. Zapraszam Was na kolejne filmy. Cześć!